Jak byłem mały, dwie moje ulubione serie, jakie oglądałem, to był Dragon Ball, ale Dragon Ball odłóżmy na bok. Z drugą moich serii ulubionych anime były Pokémon. I dzisiaj chciałbym was zabrać do tego świata Pokémon w Minecraft. Jest to moja jedna z ulubionych anime i mam nadzieję, że seria wam przypadnie do gustu. Zaczynamy survival z Cobblemonów, gdzie prawdopodobnie będę zapraszał i też was, widzów, oraz moich znajomych, przyjaciół z ekipy. Także co, mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i widzimy się pod koniec. A, Pokemony i Minecraft. Dwie ulubione rzeczy, które bardzo kocham. Które kocham najbardziej nad życie. Moi drodzy, witam was z tej strony Tytmati i moi drodzy, zaczynamy równolegle wraz z survivalem z mojego serwera, z królestwami, także survival i moje poczynania na paczce modów Cobbleverse, które kiedyś pokazywałem na kanale. A jeszcze mam do was informację, może byście chcieli ze mną zagrać na tej paczce. Możecie pisać mi w komentarzach. Jak wiecie, bardzo kocham Pokemony, jak wiecie, to ze stawki początkowej. I zobaczymy, czy uda mi się zdobyć wszystkie odznaki z regionu Kanto, które są w tych modyfikacjach. Jak widzicie, jesteśmy na świecie Pokémon. Znaczy w Minecrafcie, świecie Pokémon. Widzicie, mamy tutaj... To jest chyba Cacnea, tu jest... Tego Pokémona nie pamiętam, to nie jest z Galar. Tam widzę Cubona jeszcze. Widzę też parę Pokémonów, ale trzeba wybrać startera, moi drodzy. Mamy do wyboru różne startery. Z Kanto, z Johto, z Hoenn, Sinnoh, Unova, Kalos, Alori, Galaru. Tu mamy nawet hiszpańskie wersje Cyndaquila, Oshawota oraz Rowleta. Baldeańskie Pokémony. Tu mamy do wyboru jeszcze Pikachu, Eevee, Pichu oraz Wagona, Azurila oraz Badiu. Ale wiecie co, ja pójdę takim standardem i wybiorę sobie, moi drodzy, Treecko. Ale dobra, mamy startera, moi drodzy, jest to Treecko, Pokémon trawiasty, z ability Overgrowth z terastalizacją typu roślinnego, z ciosami, z ruchami Leaf Grid, Absorb, Leer, Pound. A jakie masz ten? Special atak zwiększony, zmniejszony atak, czyli masz IV, o Jezu, ale ty masz IV pod speeda wbite. Znaczy IV masz pod speeda, Friendship na 19, czyli ty masz zaraz, jakie? A Modest masz, okej. Dobra, pierwszym takim zadaniem, moi drodzy, będzie znalezienie, no tutaj mamy mapę z pierwszym gymem, ale naszym zadaniem takim będzie znaleźć wioskę i jakąś trawę i troszeczkę podekspić sobie Treecko. O właśnie, ja sobie spojrzę, jak ten Pokémon się nazywał. Mamy tutaj Pokédex, więc... A tak, Silicobra. Teraz kojarzę cię. Pokémon z regionu Galar.
Tutaj mamy Volbeego, Pokémon z Unowy, o ile mnie pamięć nie myli. Ale tu mamy też starych przyjaciół, jak o, to jest Bambigast? Też chyba z Paldei. Bramblin, no tak, jego ewolucja to jest Brambleghast, już tak dokładnie pamiętam. O, tam jest Pan Simisage? Pansage? To któraś z tych małp też z Unowy, ale tutaj mamy starego naszego przyjaciela Cubona. Cześć, Cubone. 10. poziom. A co to za Pokémon? Co to się... Coś ty. A, Burmy, Jezu! O, Sandshrew! Hej, Sandshrew, który masz poziom? 8. A zawalczmy sobie. Zawalczmy sobie. Użyjmy absorbu. Trochę silny jest. Sana, tak. Wiecie co? Spróbuję go złapać. Jesteśmy trochę pokeboli, więc... Okej. Mamy swojego drugiego Pokemona. Dobra robota, Trico. Damy ci tutaj Oranberry, żebyś się troszeczkę podleczył. O, Shinx. Okej, złapię go tak. Ciup. Jest dobry Pokemon elektryczny. Zaraz, tam jest... O Jezu, tam jest? O Jezu, Jezu, nie uciekaj. Shinx, chodź tu, chodź tu. Czy mam Sandshrew, którego mógłby elektryczne ciosy by nic mu za bardzo nie robiły, ale... O, dobra. Mamy Shinxa na trzecim, okej. Widzę tutaj trenerzy się spawnią. O, Kakturn. Okej. O nie, on jest agresywny. O nie, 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 o nie. Spitalej 32 poziom. Nie, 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 nie. O, Ekans. Co to jest? O, berry. O, Raspberry. Okej. Ten kaktus mnie ciągle goni. Zaraz, ta wieża coś mi się kojarzy z tą wieżą. Zaraz, czy to nie... O mój Boże! Tam jest Regieleki i Regidrago. O mój Boże! Legendarne Pokemony na samym początku. O mój Boże.
Tak! Który z nich wybiorę, to się otworzą. Ale nie będę tego robił teraz. Może to zostawię na inny odcinek, bo nie mam ani Master Ball. Zapewne te Pokémony są na 50 poziomie, jak nie lepiej. Tak, są na 50. Widzę przez ścianę. Tutaj jest Eli, tu jest Regidrago. Zapewne jak którejś będę ściskać guziczki, to się odblokuje sam. Także ja to zostawię na inny odcinek. Nie będę teraz tego ruszać. Muszę sobie zapamiętać to miejsce. My idziemy szukać dalej jakiejś wioski. Może coś tu ciekawego znajdziemy. Kurde, nie mam tego, nie mam pędzelka. Tak to by byłoby fajnie, bo tu widzę, że są rzeczy do spędzelkowania. Ale dobra, to sobie zostawimy na kiedy indziej, jak będę mieć lepsze Pokémony. O kurde, Arbok. Bo ten Arbok nie był agresywny. Arbok 26. Czemu tu się zrespił nagle Hippowdon? Ja rozumiem, że jesteśmy na biomie chyba plaża Mesa. No tu widzę, że na Mesę się wybieramy. O, widzę, że tam są te skrzynki też. Także jesteśmy gdzieś niedaleko kopalni. O, Dedenne. Właśnie, moi drodzy, co sądzicie? Dla was jaki mod Pokemonowy jest lepszy? Czy Pixelmony, czy Cobblemony? Bo wiem o tym, że jest różne są opinie odnośnie tych dwóch modyfikacji. A ciekawe, jaką wy macie na tą chwilę obiekcję odnośnie tych dwóch modyfikacji. Możecie napisać mi w komentarzu. Dobra, nadal szukamy jakiejś najlepiej wioski. Siema, Cubone. O Jezu, ale tu ciemno. Czy ja mogę tu podjaśnić? O, skrzynka. O, i świeczka, super. Chwilę. Zobaczmy, co tu mamy. O, Primscale. Okej, może przyda się do ewolucji Feebasa w Milotica. Co ty, jabłko Iron? O, Ratata. Ratatatatata. Ratata, ta, ta, ta. Co mamy? O, Flower Sweet do ewolucji Mikliwa Klimi w jedną z jego form. Trochę złota, trochę irona, name tag. O, spawner. O! Nest ball. Płyta, trochę gunpowderu. Apricorny też się przydadzą, bo żeby zrobić potem własne pokebole. O, relic coiny. Tylko czy ja będę trenować... Boże, jak ten Pokemon się nazywał? Już nie pamiętam. O, Nest Ball i Citrus Ball. Co to za spawner? Spawner szkieletów. Trochę nuggetów, trochę relic coinów. O, spell tag! Tutaj mamy więcej Citrus Balli, trochę kości. Wiaderko się przyda. O, Aim Balloon, okej.
Kości się przydadzą, mięso niezbyt, stringi nie, Fire Gym chyba też mi nie będzie potrzebny za bardzo. O! Czy tą skrzynkę ograbiliśmy? Nie. O, Repeat Claw do ewolucji do Skropa do Sknoara. Trochę więcej żelaza, więcej węgla. Czy pumpkin seedy będą mi potrzebne? Chyba nie. Dobra, idziemy. O, jaka ładna zorza polarna. To wszystko przez shadery. Wow, ja bym tak mógł tak stanąć i się patrzeć. Wow. Patrz, Trico. Widzisz, jak jest tu ładnie? Widzisz, jak tu jest ładnie, Trico? Tylko ty i ja podbijemy cały świat Pokemonów i zostanę mistrzem Pokemon! Ja nim zostanę! Kurde, ale to fajnie wyszło. Poutchena. Oj. Nie, tam jest Cacturne. Czy złapię Poochyena? Nie. Chodź, Poochyenka, nazwę cię Niko. Chodź. Chodź. No chodź. I w główkę jej. Gdzieś ten Pokeball mi chyba zniknął. Jest, mamy Poochyenę, mamy już 4 Pokemony. Okej, ten team tak jest zrównoważony jak nie wiem co. Pokemon trawiasty, Pokemon ziemny, o ile pamiętam, jest Sandshrew? Pokemon elektryczny i Pokemon ciemność. O, Naklin. Hello. To jest fajny Pokemon, ma fajną abilitkę później. Wow. O, złapany. Okej, dobra, idziemy cały czas na wschód. Musimy się pozbyć tej mesy. To jest Simipour. Bardzo fajna alternatywa, jeżeli nie chciało się używać Greninja. Po raz pierwszy chyba byłem zdziwiony, że użyłem właśnie tej ewolucji tych trio małp, co są chyba z Unowy? Z Unowy. O ile mnie pamięć nie myli, bo pamiętam, że chyba w Black... O, kolejny spawner. Co tu ciekawego mamy? Ghosten, kolejny żółty Apricorn, złote jabłko, Pokebole. Tutaj złoto, tutaj tu gemy, tutaj saltaka. Tu już mam... A nie, to jest... A, to nie ma żadnego efektu. Speltak jest lepszy. Co w drugiej skrzynce mamy? Uuu, power... <gasps> Pork ball! Pork ball, okej. Dobra. Czas użyć i...
Czas użyć plecaczka i tu pochować sobie takie rzeczy typu jabłka, typu przedmioty do ewolucji, żelazo, drewno, płyta, tak żeby można było tutaj wziąć. O, soft sand. Boostuje ruchy typu roślinne, to jakiego roślinnego, Mati? Boostuje ruchy typu ziemnego. Soft sand damy Sandshrew, jako że ma ruchy typu ziemnego. No jaki ma fajny odgłosik. Masz tutaj, potrzymasz sobie itemek. A czy Shinxa mogę wziąć na... Cześć maluchu. Mogę! O! To Shinx będzie ze mną tutaj podróżował. Jest na moim ramieniu. <laughs> Fajnie to wygląda. Wow, ale to on jest wielki. O kurde, ja się przy nim czuję malutki. O! Kolejna tych z małp ewolucyjnych. Jak ty żeś się nazywał? Pansir. Nie wiem, czy wy, właśnie, widzowie, wy macie jakieś problemy na przykład z nazewnictwem Pokemonów niektórych? Myślicie, że ten Pokemon tak się nazywał, tak naprawdę się nazywał, nie wiem, inaczej. O, skrzynka, zobaczmy, co tutaj jest. O, do ewolucji baza w Electivire'a. Okej. To się zawsze przyda. O, dobra, kolejna skrzynka, ale światełko to mi oddaj. O! Chciałem kilof i mam kilof. Chciałem kilof, to i mam. Co tu mamy? Kolejne złote jabłko, trochę żelaza, full heal, berry, zinc. No dobra, kilof mam. To jest najważniejsze. Jeden z dzisiejszych celi jest zrobiony, kilof. Teraz idziemy tylko szukać jakiejś wioski, żebym mógł się tam osadzić. Idziemy cały czas na wschód. Może coś ciekawego znajdziemy po drodze. O, Maractus. Fanfi. Możemy znaleźć wioski. W ogóle... Teraz jest rok bardziej na północy. O, Sandslash. Ewolucja Sandshrew. Bardzo fajnie wygląda tutaj na Cobblemonach. W ogóle niektóre modele tutaj Cobblemonowe bardzo fajnie wyglądają. Nie powiem, te animacje. O, kolejny spawner. Okej. Generator minecraftowych światów nadal będzie mnie zadziwiać. Naklin widzę.
Dobra, ale chociaż będziemy szybciej się poruszać w tym momencie. Widzę Joltika. Maractusy. Tutaj widzę, troszeczkę mamy gravela. Uuu, ruiny portalu. O, odkryta kopalnia. Żal ten. O, sharpness. O, diament. Kurde, ty, mam diamenta. Hy, a nawet nic nie skopałem. O, Wrewrawrum, albo to jest Warum jeszcze. Co mamy tutaj? Sword, Premier Ball, Slate Ball, łopata z fortuną 2. Nie wiem, miecza mi nie potrzeba. Nie, to jest Warum. Siema, Warum. Wrum. Wrum. Au. Ale ja potrzebuję wioski. Wioski, panowie, potrzebuję wioski. Tak nie może być. Czy to jest minor? Minor, bez tego. Bez shielda za żadnego. Okej. Rzadki widok, bardzo rzadki widok. Kurde, tutaj te Pokemony tak na takich wysokich poziomach się już respią, że to jest po prostu niewyobrażalne. A ja mam Pokemony na 7, 8, 3, 6 i 8. Jej. Mamy jungle. Into the jungle. To znaczy, że będą się respić inne Pokemony. O, Masbri. Madbri, kurde. Myślałem, że ta Poochyena już śpi. O, i mamy ostatnią z małpek ewolucyjnych. O, Spinarak. Spinarak. Ale ruchliwy ten Spinarak. Spinarak. Tu mamy ostatnią z małpek ewolucyjnych. Jest to Pansage. Widzę Huthuty, tutaj widzę Miniora już w chill formie. A tutaj gdzieś widziałem ruiny portalu. O Jezu, Apple. Dobra, nie, dobra, szukamy tego miasta. O, dobra, inny biom, chociaż możemy sobie coś innego zwiedzić niż mesę. O! Kakuny.
Siema, Kakuna. Ty jesteś Ejpą. No tu widzę Odisze, Cherubi. Uuu. Czy to jest... To jest wieża? Cześć, Oddish. Tak, to jest wieża. Idziemy do niej. I hopla! Ło, już myślałem, że nie trafię. Tak, to jest wieża. O, i taka inna wieża. Ze schodkami. Ciekawe, czy coś... Aha, schodki się skończyły. Zobaczmy, co tu jest na samym szczycie. Nie mów to, że na samym szczycie nie ma nic. Noż. No nie mów ta, że to jest zbugowane przez to, że tu urosło drzewo. No ja cię sunę. I. Ej, pieniążek. I. Kopcie w górę, kopcie w górę. Ścinka. Która jest kurde gimikulem. Absorb. O nie. O nie. Run. Run, Forest, run. Run, Forest, run. Nie. Nie tak szybko. Pomalutku. Fiu. Okej. Żyję.
Dobra, teraz musimy przejść przez dżunglę, przejść przez lasy, by znaleźć wioskę smerfów. Nawet tego gymu nie jesteśmy blisko, kurde. To będzie wyzwanie na następny odcinek, żeby znaleźć gym i przygotować Pokemony pod Brocka, bo już wiem, że pierwszym liderem jest Brock. Ale dobra, idziemy, idziemy. Czy tam jest sawanna? Ty, tam jest sawanna. Co to? A, Sentret. Ty, tam jest sawanna. Shedinja! O, niebieski aprikor. W sumie się... O, sadzonka. Ty, plecaka użyję. A zapomniałem, że tak mogę używać. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. I tutaj wszystko z powrotem. Tadpole widzę, Vulpix. Ale to mnie interesuje na sawannie jeden Pokémon. Ciekawe, czy mi się zrespi. To jest taki jeden z moich, jeden takich ulubionych Pokémonów. Nie Purrloin. Ani nie ten, ani nie Poochyena, ani nie Patrat, ani nie Kommal, ani nie Galvantula, ani Poliwhirl, ani Skarbak, ani ten śmieszny Pokémon z jajkiem na głowie, ani Watchdog, ani Dodrio. Jak mnie Dodrio będziesz gonił? No. Mała ta sawanna, bo myślałem, że tutaj wiecie co? Bo na sawannie może się zrespić Nidoran. Albo żeński, albo męski, więc liczyłem, że może się zrespi. Jakiś Binacle tutaj widzę, jest trochę pustyni, więc mógłbym się Pokémon typu Krabby, Binacle się zrespić. Alolański Mak. Tutaj widzę, o Jezu! Crabrawler. Nie, to nie jest Crabrawler, czy nie? Nie, Crabrawler, dobrze pamiętam. Czutu. Widzę, tutaj widzę ok... Nie, Wingull. Wingull, Czutu. Jaką on ma śmieszną minkę ten Czutu. <laughs> Alolański Mak, Sandshrew, Magikarp.
A tu się schowałem. To jest dobry Pokémon. To jest chyba ten Pokémon walczący, o ile mnie pamięć nie myli. Tak, Clobbopus. Ale widzę chyba też i wioskę. Tak. Jest wioska. O, Slowpoke. Slowpoke. I Spirowo, ale jest wioska, jest wioska w końcu. Ale jest wioska. Mała, ale jest. Zawsze to się przyda, bo tutaj jakieś początkowe rzeczy można też sobie znaleźć. I w sumie jakiś jeden domek sobie zarezerwować jako swój domek. No, na przykład ten tutaj. Dziś mamy skrzynce, trochę apricornów, złota. Tutaj mamy... O, X-Candy, super. Trochę drewna. Tu mamy jeszcze skrzynkę z ultrabolami i emeraldami, widzę. Czy coś na górze mamy? Podwójne łóżka. Strzały, bole, jedzenia troszkę. Czy to jest Galarian Nuts? Chyba to jest do ewolucji galariańskiego Slowpoke'a potrzebne. Ale dobra, mamy miejsce, gdzie możemy się troszeczkę rozbić. O, Dreambole i ten, Metal Coat. Trochę Irona. Mamy miejsce, gdzie możemy się rozbić na dłuższą chwilę. Więc co? To na razie tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Ja sobie może dam te Candy Trico. Witam cię, kolego. Mam nadzieję, że taki pilotażowy pierwszy odcinek wam się spodobał. Napiszcie, co byście chcieli zobaczyć. Możecie też dawać mi jakieś zadanka, które mam zrobić na tej paczce modów. Jeżeli chcecie dołączyć, koniecznie zostawcie komentarz, a ja z komentarza wylosuję jedną osobę. Także co, trzymajcie się i cześć!